Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Zahira, jestem doradcą na portalu WrozbyOnline. I tutaj oczywiście możecie Państwo do mnie podczas programu dzwonić, możecie Państwo wysyłać mi SMS-y, na które chętnie oczywiście odpowiem. Numery telefonów wyświetlają się Państwu na dole ekranów. Proszę Państwa, moja taka gorąca prośba za każdym razem, większość z Państwa już tutaj o tym wie. Bardzo proszę na samym początku swojego SMS-a, jeśli będziecie oczywiście wysyłać SMS-y, na samym początku takiego SMS-a napisać, żeby to był anonim w takim momencie, kiedy nie chcecie, żebym czytała tutaj Wasze imiona, Wasze daty urodzenia. Wówczas ja przeczytam oczywiście treść pytania, odpowiem na te pytanie i tak jak mówię, tylko nie będę czytała Waszych imion, Waszych tutaj dat urodzenia. Oczywiście za każdym razem też powtarzam Państwu, bo czasami się zdarza, także zadajecie pytanie, natomiast nie piszecie ani imion, ani dat urodzenia. Ja bardzo proszę, żebyście za każdym razem Państwo wysyłali mi swoje imię i wysyłali również przy tym imieniu datę urodzenia. Dobrze? To myślę, że nam tutaj troszkę zaoszczędzi czasu. Proszę Państwa, no i oczywiście już tutaj mamy SMS-y. Bardzo mi miło jest, kiedy Państwo do mnie piszecie. Część z Państwa już tutaj pisze do mnie no, nie pierwszy raz. Także również serdecznie wszystkich z Państwa pozdrawiam. No i oczywiście, żeby nie przedłużać, no przejdę już do odpowiadania na Państwa SMS-y. Ja tu miałam chwileczkę czasu przed programem i tutaj część z Państwa spisałam sobie tu już imiona i spisałam sobie Wasze daty urodzenia, więc myślę, że to też troszkę nam zaoszczędzi, że tak powiem, tutaj czasu, dlatego że zawsze, zawsze chcę każdemu z Państwa odpowiedzieć na Waszego SMS-a. No niestety nie zawsze to się udaje. <clears throat> Dobrze, no ale oczywiście już starczy tego gadania, przechodzimy. Dobrze, pierwszy SMS jest oczywiście anonimowy. Pani tutaj prosi o anonimowość. Pani jest numerologiczną ósemeczką, bo ja sobie tutaj już to spisałam i obliczyłam oczywiście. Pytanie natomiast pani brzmi tak. Jak potoczy się moje życie uczuciowe? Czeka mnie stabilizacja, jestem sama. Dziękuję. Dobrze, już patrzymy, już zaraz odpowiem pani tutaj, jak się potoczy, tak, pani życie uczuciowe? Czy może kogoś pani pozna, czy ktoś tu się pojawi? No i właśnie, czy będzie ta stabilizacja, tak? Dobrze. Już patrzymy, za chwilkę pani powiem.
Jak się potoczy i czy czeka Panią stabilizacja? Pani tutaj tak młodą osobą jest, więc myślę, że tutaj jeszcze dużo, dużo przed Panią, dużo dobrego. Dobrze, ale już patrzymy, jak tu się potoczy Pani życie uczuciowe. Na razie to tu pokazują nam się problemy. Gdzieś tak jakby Pani miała wiadomości, które no, w jakiś sposób Panią martwią, tak? Bo tutaj są wiadomości. Jak się potoczy? No i powiedziałabym tak, owszem, jest tu związek, jest tutaj miłość u Pani, przyjaźń, partnerstwo. Natomiast troszkę jeszcze taki okres najbliższych kilku lat u Pani odnośnie tego życia uczuciowego to będzie taki troszkę burzliwy, tak? Tutaj będą zmiany, oczywiście będą zmiany. No, nie będzie takich sytuacji, żeby gdzieś tu miała być Pani sama, tak? Bo tutaj ewidentnie jest przy Pani partner, ale tak bym powiedziała, że jeszcze będzie Pani troszkę sobie zmieniać tutaj tych partnerów. Natomiast co? Na takie najbliższe pół roku, tak? Bo tutaj można powiedzieć o takim okresie do pół roku, to owszem, jest pojawienie się mężczyzny, natomiast pokazuje nam się jeszcze jeden mężczyzna. Będzie Pani dokonywała wyboru, bo tutaj będzie Pani miała dwóch mężczyzn. Także powiem tak, no jak nie ma, to nie ma, jak będzie, to aż nadto, tak? Natomiast proszę się tutaj nie martwić, absolutnie proszę się nie przejmować, bo jeszcze do takiego tego docelowego Pani partnera już na stałe, to myślę, że tutaj ma Pani co najmniej rok czasu, tak? Co najmniej rok czasu, żeby Pani poznała i to już będzie taki związek bardziej stabilny, związek zalegalizowany. Natomiast jeszcze tu przez te kilka najbliższych miesięcy będzie troszkę takich zawirowań. Natomiast nie będzie źle. Proszę się absolutnie nie martwić, bo w przyszłości ma Pani fajny związek, ma Pani tutaj związek zalegalizowany, fajnego partnera, to on wychodzi nam jako taki mężczyzna plus minus w Pani wieku. I stabilizacja, dom, rodzina. Ale mówię, to jeszcze tutaj co najmniej rok czasu do tego momentu. A w tej chwili będzie również jakiś partner.
Także pozdrawiam Panią serdecznie i tak jak mówię, proszę się nie martwić, bo sama Pani na pewno nie będzie, tak? Tylko jeszcze chwilkę do tej stabilizacji, do takiego konkretnego, poważnego związku musi Pani poczekać. Także pozdrawiam jeszcze i jeszcze raz. I tutaj mamy kolejnego SMS-a. Pani również prosi o anonim. Treść tego SMS-a jest taka. Pozdrawiam Pani Ewo, dziękuję za poprzednią odpowiedź. Co czeka mnie w życiu w ciągu roku czasu? Ja również Panią serdecznie pozdrawiam. No tak, bo tutaj był problem w zeszłym tygodniu z programem, także program się no, nie odbył, nie było mnie z Państwem, no po prostu mieliśmy tu problemów troszkę technicznych, dlatego program został odwołany. Natomiast dzisiaj już jestem i chętnie tutaj będę odpowiadała już na wizji na Państwa SMS-y. Dobrze, co czeka mnie w życiu w ciągu roku czasu? Zobaczymy, co tutaj nam się pokaże u Pani w życiu w ciągu roku czasu. Zobaczymy, co tu się będzie działo w ciągu tego roku czasu. Dobrze, już patrzymy. Sprawy urzędowe nam się pokazują. Natomiast tak, ja myślę, że takie ciężkie, trudne naprawdę momenty, to generalnie tak jakby Pani już zaczynała mieć za sobą, jakby już zaczynało być, że tak powiem, troszkę z górki, bo tutaj naprawdę będzie poprawa i ten rok czasu, no od dziś, tak, najbliższy rok czasu u Pani to będzie naprawdę poprawa. Będzie poprawa u Pani w sytuacji tej materialnej, finansowej. Tutaj jest dla domku, jest dar, są większe pieniążki. Także myślę, że na pewno tutaj się coś ruszy. Jest pokonanie przeszkód u Pani też. I to jest to, co Pani powiedziałam, że już zacznie pomału zaczynać się u Pani takie wychodzenie na prostą i stabilizacja, tak, większa stabilizacja, bo tutaj do tej pory troszkę problemów, troszkę nieporozumień, tu no gdzieś Pani bardzo to wszystko przeżywała, bardzo się tym wszystkim stresowała. Natomiast ten przyszły rok będzie zdecydowanie, zdecydowanie dla Pani dużo lepszy i tak jak Pani powiedziałam, ta poprawa już zacznie tak od jesieni, czyli już w zasadzie można powiedzieć nawet, że w tej chwili gdzieś tam małymi kroczkami zacznie się to wszystko posuwać do przodu i naprawdę zacznie być lepiej. No wiadomo, że tutaj No od razu nie spadnie nic, prawda, jak piorun z jasnego nieba i z dnia na dzień tutaj nie będzie rewelacji, ale pomalutku, pomalutku naprawdę zacznie się Pani prostować, także proszę się tutaj nie martwić, proszę się nie denerwować, bo Pani tylko siedzi, siedzi i myśli. Myśli Pani o najgorszym, ale naprawdę niepotrzebnie. Nie wolno Pani w ten sposób myśleć, także proszę się nie martwić, bo tutaj zacznie być lepiej. Pozdrawiam serdecznie. I mam tutaj drugiego SMS-a również od Pani. Ja od razu odpowiem na tego SMS-a, bo widzę, że to jest też od Pani SMS. I pytanie brzmi tak, czy mój brat bliźniak... Dobrze, to ja tylko zapiszę datę urodzenia. Dobrze, zaraz zobaczymy. A, bo to pani brat bliźniak, to ta sama data urodzenia. No tak, dobrze, i ta sama numerologia. Bo pani jest siódemeczką, pani brat natomiast też, no też wiadomo, że jest siódemeczką, tak? Jesteście tutaj bliźniakami. Dobrze, czy mój brat bliźniak wróci na emeryturę, czy przestanie być egoistą? Dobrze, no zobaczymy tutaj, co u pani brata, tak? Czy gdzieś tam się zmieni? Czy w ogóle, czy wróci, tak? Przede wszystkim to czy wróci, tak? Tutaj na emeryturę, bo pani pisze, że jest w USA od 34 lat. Dobrze, zobaczymy, czy zdecyduje się pani brat, czy w ogóle zdecyduje się na powrót. Już patrzymy. Co tu nam się pokaże? Czy pan wróci, tak? Czy się zdecyduje na powrót? I czy przestanie być takim egoistą? Wie pani co, ja powiem tak. Tak naprawdę ja nie sądzę, żeby on zdecydował się wrócić tutaj. Generalnie niby tak, niby są jakieś podróże, on gdzieś tutaj Ma przy sobie drogi, natomiast w tej chwili i przez najbliższy czas nie widać tego, żeby zdecydował się na powrót i na taki powrót, że zostanie tu na dłużej, zostanie tutaj jakoś tak bardziej na stałe. W tej chwili tego nie widać. Natomiast tak, czy przestanie być pani brat takim egoistą? Muszę powiedzieć pani, że no, generalnie ciężka sprawa. Nie sądzę, żeby gdzieś tutaj brat aż na tyle miał się zmienić. Pokazują się tutaj przy pani, przy bracie, tak? Tak jakby on wszystkich gdzieś tam miał, nie wiem, myślał, że go chcą wykorzystać, że go chcą oszukać. Jakieś takie ma po prostu nastawienie do życia, dlatego bardziej skupia się na sobie niż tutaj na ludziach dookoła siebie. Jest owszem egoistą i raczej nie wydaje mi się, żeby to się miało zmienić. Na pewno przyszły rok, ten okres przyszłego roku będzie dla niego takim momentem, że będzie z pewnością się zastanawiał, będzie dużo myślał o swoim życiu w ogóle, o tym, co ma zrobić, jakie ma podjąć decyzje. Będzie się zastanawiał, będzie to rozważał. Natomiast w tej chwili nie widzę tego, żeby miał wrócić, tak? On nie bardzo tak jakby chciał wrócić, bo myśli tutaj, że nie wiem, że będzie musiał dawać, czy będzie musiał się dzielić. No troszkę jest materialistycznie nastawiony do życia. Nie sądzę, powiem szczerze, żeby to w ciągu kilku takich najbliższych lat miało się po prostu zmienić. Także no cóż, no tak to czasami w życiu jest, prawda, ale nie jest to pani tutaj winą. No niestety każdy ma inny charakter, ma inne podejście do życia. Ja pozdrawiam panią oczywiście serdecznie i tak jak już poprzednio pani mówiłam, proszę się nie martwić, bo tutaj od jesieni zacznie się u pani ogólnie sytuacja przy domu, przy rodzinie, tutaj również finansowo poprawiać. Zacznie się to poprawiać, zacznie się polepszać. Także dużo jeszcze też tutaj dobrego przed panią, tak? Już będzie się zaczynało tak z górki u pani. Także powodzenia, pozdrawiam serdecznie oczywiście. Dobrze, proszę Państwa, no i przechodzimy tutaj do kolejnego SMS-a.